Cześć, witam was bardzo serdecznie w drugim już odcinku z serii Happy Wheels. Ostatnio skończyliśmy na Sword Throwach i tym razem usuniemy Sword Throw i szukajmy sobie map po ratingu i na przykład z tego tygodnia. Niech nam się to załaduje, ok. No i lecimy tak po kolei. Ok, co my tu mamy? Uhuhu, słoneczko! A to jest jakiś zegar, czy co? Welcome to the Wheel of Death 2. Już lew... Dobra. Aha! Jeden. Fuck. Fuck. No, no trafże go. A może w to? No, czarny zszedł pierwszy, a on nie trafił. O, okej. Dobra, ta piłka musi się tam dotoczyć do wygranej. No, traf go, dziadu. <laughs> Fuck. Ale <laughs> mu się kark połamał. A teraz grubaski. Może tom na sam początek. Kurde, za wcześnie. No trafią żeż. Okej, to też po karku dostała. Bum. Fuck. Fuck. No. Dawaj. Yeah, pięknie. O, double kill. Kurde, nie udało się już. Jest i pan Mikołaj. Pięknie. Win. Ogromna moneta. Mega coins. Rate 5, please. No niech będzie. Aha. Muszę być zalogowany. Ultimate Glass Brick. Glass Brick, pamiętam, jak to grałem. Uuu, fajne. Fajnie zrobione. Easy, easy. Okej. Raz, dwa. Lecimy dalej. Dobra, trzeba większy rozpęd. Hojda! Dobra, jeszcze raz. Bum. Kurde, to już jest coraz, coraz trudniej. Okej. Dzieciak na coś się przydał.
Może uda nam się wyrzucić dzieciaka? <laughs> Haha, udało się. Oj, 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 przepraszam. Bardzo, bardzo cię przepraszam, synku. Dobra, dobra. Do tyłu. I rozpęd! Dobra, to już jest hard, to już nie jest tak łatwo. I raz! I dwa! Dobra, dobra. Znowu cofka. I teraz super, mega, hiper, mega rozpęd i... No prawie. Dobra, to już to bijemy. Co to jest? Przyspieszenie! Uhuhu! Aha, teraz nie możemy wrócić. Musimy to rozbić. To chwila. Okej, udało się. O, to są te kręcące się. A kręcące się nie są takie trudne wcale. Wystarczy tylko tym przednim kołem najechać. Oho, ale to walnie. Aha. Myślałem, że będzie bardziej spektakularne. Okej, wracamy już do nagrywania. Miałem nieoczekiwanego gościa w postaci listonosza. Ale to nic. Wow. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra. Jedziemy. Kurde. To jest o wiele trudniejsze niż to całe szkło, które tam było na początku. Te butelki. Bardzo pracochłonne jest. Dobra. Wielki rozpęd i powinno się udać. Jest. Co to jest? Kolejne szkło. Aha, to są tak jakby łańcuchy. Fuck! Jeee, udało się. Co prawda bez ręki, ale się udało. Dobra, dobra. Następny level. Wow. Heh, jakie fajne. Kółeczko. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O kurde. Teraz się będzie dziać magia. Jedzie, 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 jedzie. Spokojnie, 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 spokojnie. Nie, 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 nie. Uważaj na kark, uważaj na kark. Nie, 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 nie. Dziecko już poszło. Nie, fuck, fuck, fuck. Dobra, jeszcze żyjemy. Jeszcze żyje, żyje. Jest! Udało się! W ostatniej chwili. Dobrze. Kolejny level. O! Auć. Sorry, Mikołaj. Znowu dwóch za jeden raz. O fuck! To już mnie zrzuciło. Czyli tamtego nie potrzebowałem? Au! Oho! Lecimy!
Oh my leg!
Oh my leg! Oj, wow, wow, wow. Czarny w objęciach białej grubaski. Mikołaj w objęciach elfa, okej. Jest! Udało się. Fuck, fuck. Gdzie myśmy skończyli? Dobra, teraz tu. Level pierwszy. O kurde. Fuck, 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 fuck. No, do góry. Okej.
To nie było aż takie trudne, ale fajne. Jetpack. Jetpack Pro. Press spację. Wow! <laughs> Au, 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 au. Dobra, dobra. Aha, tak stopniowo. Jedziemy, jedziemy. Noob. O fuck, to się przycie... Will, Pro, Pro, Extreme. Impossible! Yes! <laughs> O Jezu. <coughs> Matrix Impossible. Zobaczmy, co to może być. O fuck. Żyjemy? Nie żyjemy. Dobra, jeszcze raz. Uwaga. Żyjemy! Jest! Przeżyliśmy. Ale fajne, jeszcze raz sobie zagram. Chwila, a z butelką. Nie, nie udało się. Dobra, nieważne, lecimy dalej. Matrix, kolejny Matrix. Okej, blokada. Haha! Ale ten stół mi pomógł. Dobra. Lecimy dalej. Uuu, fajny motorek. A, dobra, spacją mamy te dopalacze. Fuck! <laughs> Kadłubek! Jeszcze... Nie, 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 nie. A, może? Nie, to już jest górka. Dobra, nieważne, lecimy. Jedziemy, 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 jedziemy. Dobra, teraz będzie pod górkę. Uuu, backflip! <laughs> Co się stało z moim ciałem? Jest! Ale co tam się stało z moim ciałem, Jezu. Okej. 99,9% impossible. O co w tym chodzi? O fuck! O fuck! O fuck! Co to jest? O co w tym chodzi? Jest! Udało się! Ach, trzeba wyciągnąć jak najszybciej swoją głowę, ale pomysłowe. No, no. No! Ej, żyjemy! Jest! Udało nam się! Replay. Chcę zobaczyć replay. Uwaga, spowolnienie. To już się przymierza. I gdzie to mnie dokładnie trafiło? Wszystko w brzuch poszło. I w ostatniej chwili mnie siekiera trafiła. No kurde, niezły fart. Dobra. Lecimy z tym. Minecraft! Wow. Nope. Pff. Dobra. Teraz. Fuck! Nie, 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 nie. Jeszcze raz, jeszcze raz. Uda nam się. I raz. Nope. I dwa. Pff. I trzy. Hehe.
Dobra. Idziemy dalej. Czy potrafię przeżyć? Nie! O, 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 fucking, fucking, nie. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Przeżyję. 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 Nie do głowy, nie do głowy, nie. <laughs> Haha, żyję! Żyję i co? Mam swoje nogi. A, już nie żyję. Ale udało się przeżyć wybuch. Więc okej. Crazy. O, fucking. Trzeba trzymać A. Ale jak ja? Spację. Ała. Muszę się... Nie! Miałem się złapać tamtego kółka. Jeszcze raz. Teraz ostrożnie. Ostrożnie. To już Elo od świętego Mikołaja chce mi pokrzyżować moje plany. Uwaga! Łap się! Łap się! Elfie. Dlaczego to zrobiłeś? Dobra. Idziemy dalej. Lecimy, lecimy, lecimy. A puszczę się w tej chwili. Jest, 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 jest! Jest! Udało się. Bum. Okej, myślę, że teraz już będzie ostatnia mapka. O, Ball from Islands. O, fajne. Podoba mi się. Co my tu mamy? Tylko nie w... Aha. Co? No podnieś to. Sport ball. First here. No co jest? Nie da się tej piłki podnieść. No. Daj się podnieść. Chwila. Okej, teraz się da. Tab F4. Aha, dobra. Tab F4. Rzucamy. Co tab F4? O co ci chodzi? Fuck, def? Nie, nie! Wow, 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 wow. Game over. Co to było? Szybko! Tropical Balls. Aha, to mi blokuje coś. Sport Ball. Aha. Trzeba tam trafić. Nie, nie w def, nie w def. Fuck. Nie. Tak, witam. Lecimy dalej szybko. Fuck, fuck, fuck. Nie. Jeszcze. Dobra, ostatni raz. Super Ball. Zablokowało mi Super Ball. Ale... Pomogło mi w tym. Złapanie tej kości. Nie. No fucking.
O, do kosza wleciało. Nawet fajnie. Dobra, raz. No i kredyt. Aha, dobra. Checkpoint pierwszy to już było. No i teraz nie złapię tej piłki. A, dobra, złapał. Raz, dwa. Lecimy szybko. Tropical Balls. Fuck. Fuck. Kokosy. Nie, dobra. Nie. Bo ja tak, witam panią. No, witam, a ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie drugiego odcinka z serii Happy Wheels. Zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i zobaczenia kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć.